Za chwilę rozpoczniemy uroczystość zakończenia roku szkolnego. Proszę powstać. Poczet sztandarowy sztandar szkoły wprowadzić.
Do hymnu państwowego.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania poszedł kim w zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany, słuchaj jeno, podo nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Proszę o zabranie głosu dyrektora szkoły, panią Małgorzatę Wiaderną-Celebak.
Dzień dobry. Moi drodzy, to jest ten ukochany dzień przez wszystkich uczniów, ale zdradzę wam tajemnicę, przez nauczycieli też, żeby było jasne. Z wielką radością witam was wszystkich, takich odświętnych, uśmiechniętych. To był rok pełen wyzwań, szczególnie dla uczniów klasy pierwszej, zderzenie ze szkolną rzeczywistością. Tu chciałabym też podziękować klasom drugim, no trzecich tutaj nie ma, za to, że pomogliście młodszym kolegom przetrwać ten pierwszy, trudny dla, na, dla nich wszystkich rok. Że czasami pomagaliście, jak się ktoś zgubił albo nie wiedział, co zrobić, czy jak nazywa się ich pani. Bardzo wam za to dziękuję.
Obserwowaliśmy, jak rozwijacie swoje umiejętności, zdobywacie nową wiedzę i nawiązujecie przyjaźń. Wasze pytania, pomysły i śmiech wypełniały szkolne korytarze bardzo pozytywną energią. Szanowni rodzice, chciałabym bardzo serdecznie podziękować za wsparcie i zaangażowanie. To dzięki waszej współpracy mogliśmy zapewnić dzieciom bezpieczne i inspirujące środowisko do nauki. Wasza cierpliwość i troska o rozwój waszych dzieci były dla nas bezcenne. Nauczycielom składam wyrazy wdzięczności za ich ciężką pracę i oddanie. Każdy z was wniósł swoją wiedzę, umiejętności i co najważniejsze serce, aby uczynić ten rok szkolny wyjątkowym. Dzięki waszemu zaangażowaniu nasi uczniowie mogli czerpać radość z nauki i rozwijać swoje talenty. Stawiać wspólnie z wami i z rodzicami czoła nowym wyzwaniom. Drodzy uczniowie, przed wami najpiękniejszy czas, czas wakacji. To chwila na odpoczynek, na zabawę, na zregenerowanie sił. Życzę wam wspaniałych przygód, mnóstwa uśmiechu i niezapomnianych chwil spędzonych w gronie rodziny i przyjaciół. Nie z telefonem, nie przed telewizorem, tylko z żywym, prawdziwym człowiekiem. Pamiętajcie jednak o bezpieczeństwie, żebyście cali, zdrowi, wypoczęci wrócili do nas we wrześniu. Na zakończenie chciałabym jeszcze podkreślić jedną dla, dla nas wszystkich bardzo ważną rzecz. Jesteśmy bardzo dumni z waszych wszystkich osiągnięć. Jesteście wszyscy wspaniali i każdy z was wniósł coś wyjątkowego do naszej szkolnej społeczności. Życzę wam udanych wakacji, Państwu wszystkim również. Dziękuję za uwagę.
Za chwilę ostatni raz w tym roku szkolnym zabrzmi hymn naszej szkoły. Baczność! Do hymnu szkoły.
Poeta Cyprian Norwid, patronem szkoły tej, więc jego słowa proste dziś zapamiętać chciej, bo piękno na to jest, by zachwycało nas, zachwycało nas do pracy w każdy czas. Niech zachwyca piękno nas, do pracy niech zachwyca w każdy czas.
Zachwyca piękno nas, do pracy niech zachwyca w każdy czas. Przychodzisz tu codziennie już od najmłodszych lat, zdobywać nową wiedzę, poznawać wielki świat. A wszystko, co jest wielkie, przez serce wielkość ma. Jak być wielkim właśnie mówi piosenka ta. Ucz się pilnie kochać chciej i jak poeta wielkie serce miej. Ucz się pilnie kochać chciej i jak poeta wielkie serce miej.
Baczność. Poczet sztandarowy sztandar szkoły wyprowadzić.
Ostatni dzwonek rozbrzmiewa z wielką siłą. Za chwilę wszyscy w marzeniach się rozpłyną. Ostatnie gesty i słowa pożegnania, kilka uśmiechów i kilka łez. Po wakacji nadszedł czas. Wiele przygód czeka nas. Wspaniali przyjaciele, poznasz ich tak wielu, odkryjesz razem z nimi piękny świat. Po wakacji nadszedł czas. Wiele przygód czeka nas. Wspaniali przyjaciele, poznasz ich tak wielu, odkryjesz razem z nimi piękny świat. Gorące słońce oświetla nasze twarze, już chyba pora pakować się bagaże. Błękitne niebo, jeziora, rzeki, lasy, mnóstwo radości, cudowne dni. Bo wakacji nadszedł czas.
Wiele przygód czeka nas. Wspaniali przyjaciele, poznasz ich tak wielu, odkryjesz razem z nimi piękny świat. Po wakacji nadszedł czas. Wiele przygód czeka nas. Wspaniali przyjaciele, poznasz ich tak wielu, odkryjesz razem z nimi piękny świat. Po wakacji nadszedł czas. Wiele przygód czeka nas. Wspaniali przyjaciele, poznasz ich tak wielu, odkryjesz razem z nimi piękny świat. Po wakacji nadszedł czas. Wiele przygód czeka nas. Wspaniali przyjaciele, poznasz ich tak wielu, odkryjesz razem z nimi piękny świat.
Zapraszamy.
Lato, lato, lato czeka, razem z latem czeka rzeka, razem z rzeką czeka las, a tam ciągle nie ma nas.
Proszę im pomóc. Znamy to wszyscy, proszę Państwa.
Lato, lato, nie płacz czasem, czekaj z rzeką, czekaj z lasem, w lesie schowaj dla nas chłodny cień, przyjedziemy lada dzień. Już za parę dni, za dni parę, weźmiesz plecak swój i gitarę. Pożegnania kilka słów, Pitagoras goście zrób. Do widzenia wam, tato kapale. Lato, lato, mieszka w drzewach. Lato, lato, ptaka śpiewa. Słońcu każe odkryć twarz. Lato, lato, Się ma. Lato, lato, dam ci róże. Lato, lato, zostań dłużej. Zamiast się po krajach włóczyć stóp. Lato, lato, zostań tu. Już za parę dni, za dni parę, weźmiesz plecak swój i gitarę. Pożegnania kilka słów, Pitagoras bądźcie zdrów. Do widzenia wam, kanto cantare.
Dzisiejsza uroczystość dobiegła końca. W tej chwili nastąpi rozejście się do klas pod opieką wychowawców. Jeszcze raz życzymy udanych i bezpiecznych wakacji.
Proszę Państwa, zanim przejdziecie do klas, ja mam jedno ukochane ogłoszenie dla wszystkich uczniów. Szanowna młodzieży, ogłaszam wakacje. To jest ten moment, kiedy kochają dyrektora.
Szum! Szum! Szum. Wiem, że już, kochani, czujecie wakacje, ale jeszcze chciałam powiedzieć kilka e, słów. E, dzisiejszy dzień jest bardzo wyjątkowy, ponieważ kończycie swój pierwszy rok szkolny, a ja mam zaszczyt pogratulować wam tego osiągnięcia. To był rok pełen nowych emocji, nowych wyzwań, nowych doświadczeń. Pamiętam, jak e, pierwszego września e, wchodziliście tutaj z niepewną miną. Zresztą rozmawialiśmy o tym wczoraj, a dzisiaj stoicie tutaj dumni i pewni siebie. Każdy z Was zrobił ogromne postępy. Nauczyliście się czytać, pisać, liczyć.
E, ale i nie tylko, bo nauczyliście się też, jak być przyjacielem, jak razem wspierać się nawzajem, jak razem pracować w grupie. A pamiętajcie, że te umiejętności są równie ważne jak te, które zdobywamy z książek. Przed Wami wakacje, czyli czas odpoczynku, dobrej zabawy, nowych przygód. Wykorzystajcie ten czas, żeby naładować baterię i we wrześniu wrócić z nową energią i zapałem do nauki. Życzę Wam udanych i bezpiecznych wakacji. Zanim przejdziemy do tego najważniejszego wydarzenia, chciałabym też podziękować rodzicom za zaangażowanie w życie klasy, a w szczególności naszej trójce klasowej. Pani Martyny dzisiaj nie ma, Pani Marzenie i Pani Justynie.
Ja w imieniu żony.
Dziękuję bardzo. Chciałam od siebie bardzo podziękować mojemu wsparciu w trakcie wycieczek, panu Krzysztofowi. Dziękuję bardzo. I chciałam jeszcze podziękować za, w imieniu szkoły za zaangażowanie w festyn szkolny pani Marzenie, pani Monice i pani A Martyny nie ma. To pani Marzena i pani Monika. E, to przejdźmy do najważniejszego.
Nie, nie, to może jak jesteśmy w tym nurcie podziękować, to dostąpiłam zaszczytu, żeby w imieniu nas wszystkich rodziców podziękować Pani za ten rok. Wiemy, że nie było łatwo, nie mogło być, bo to była nowa sytuacja i dla Pani nowa szkoła, i dla naszych dzieci, i dla nas tak samo, więc gratuluję nam wszystkim, rodzicom również, że udało się, bo sama wiem, jaki to był ogromny, ogromny stres momentami, mówiąc tak po ludzku.
Bo też mam pierwsza klasę.
Mamy nadzieję, że w przyszłym roku dzieci już jak już będą starsze, będą też no, bardziej współpracujące, bardziej znające te zasady, które Pani tutaj wprowadzała, zresztą wszystkie Panie opiekunki również ze świetlicy, że będziecie mieli do siebie więcej cierpliwości, siły, zrozumienia i że ten kolejny rok będzie jeszcze bardziej udany niż ten pierwszy.
Dziękuję bardzo. Bardzo, bardzo dziękujemy. Tak. Dominik Bachuryński, zapraszam. Proszę bardzo. Gratuluję udanych wakacji. Antoni Bebak. Gratuluję udanych wakacji. Tosia Bernacka. Gratuluję też udanych wakacji. Kaja! Kaja, jeszcze mam dla Ciebie tutaj nagrodę za udział w konkursie szkolnym zespole. Brawo, Kaja! Tadeusz Gody. Dziękuję bardzo. Gratuluję bardzo udanych wakacji. Iweri Jarajuli. Alicja Kobylarz. Lena Królak. Gratuluję, Lena, udanych wakacji. Alan Kucharski. Gratuluję, Alanie, udanych wakacji. Helena Łuczyńska. Gratuluję udanych wakacji. Iza Lipińska. Zuzanna Lech. E, Soja Kwaśniak. Stanisław Ficewicz. Gratuluję, Stasiu, udanych wakacji. Leonia Nienałtowska. Gratuluję, Leonia, udanych wakacji. Mikołaj Osobicki. Sara. Klasa mama zielona. E, Alicja Stegienko. I Konstanty Zalewski. Gratuluję udanych wakacji.
Ja e, tylko dwa słowa. E, dziękuję Państwu za udział e, Państwa dzieci w zajęciach świetlicowych. Było mi miło gościć Państwa i mam nadzieję, że od września również. W związku z tym zapraszam rodziców, którzy jeszcze nie pobrali kart, zgłoszenia do świetlicy na dole. Dziękuję serdecznie i dziękuję Agnieszce. Pani Agnieszko, było mi bardzo miło z Panią pracować. Wreszcie jest wypełnienie, będziemy w przyszłym roku razem pracować.
Kochani, dziękuję i życzę Wam udanych wakacji.